Dziś prezentuję brony siedmiopolowe przy Pershingu, ale to tylko tak tutaj do testów. Brony były z pięciopolowych ręcznie składanych, przerobione na siedmiopolowe hydraulicznie składane na dwa siłowniki, koła boczne, rama. Tak wygląda. Myślę, że wyszło całkiem przyzwoicie. Tak to wygląda po rozłożeniu. Koła ładne. Tył wydaje się trochę krzywy, ale po prostu wymiary profili były trochę inne i nie szło tego dobrze spasować. Do składania to jednak Pershing musi dostać lekko w rurę, bo ważą. Nie powiem, że nie.
Belki nierówno.